Odcinek, w którym kupiłem całą drużynę roku w trybie kariery, naprawdę mocno wam się spodobał, dlatego dziś pójdziemy o krok dalej i kupimy całą drużynę T O T S Ultimate. Tych zawodników jest naprawdę dużo, dlatego Janusz Jagiełło z Anglii będzie miał ręce pełne roboty i potrzebuje kieszeni wypchanej euro albo dolarami, petrodolarami, bo nie wyobrażam sobie, żebym poza P S G mógł zrobić jakkolwiek inaczej ten odcinek, a i tak myślę, że nawet po dodaniu sobie miliarda będzie to turbo ciężkie. Przypominam, Benzema, Salah, Mbappé, Lewandowski, Ronaldo, Kimmich, Modric, Leao, Kevin De Bruyne, Vinicius. I to jest tylko parę kart, a my musimy kupić całą drużynę sezonu. Mam więc ogromną nadzieję, że tego typu odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, a na dole w komentarzu dajcie znać, którego z tych zawodników chcielibyście zobaczyć w swoim klubie i komu kibicujecie. Ja na przykład kibicuję Arsenalowi i taki Nkunku pasowałby tam idealnie. Zatem nowy menadżer Paris Saint-Germain melduje się na posterunku, gotowy do tego, żeby wydać troszkę pieniędzy. A przy okazji przydałoby się także trochę zarobić, tak więc każdy piłkarz, który nie jest zawodnikiem drużyny Team of the Season, wypada stąd, bo po prostu musimy ka- każdy, każdy cent brać i oglądać z dwóch stron i, e, i sprzedawać wszystkich, żeby mieć hajs. Oczywiście ja nie decyduję się na wystawienie Marquinhosa z tego powodu, że ten należy do drużyny z sezonu Ultimate, ale cała reszta, oj, idzie na sprzedaż. Już nie mogę doczekać się, jak ci wszyscy zawodnicy przyjdą do nas do biura i będą ze zdziwieniem narzekali: e, panie trenerze, ale czemu pan mnie sprzedaje? E, o tym przekonamy się za chwilę. Zanim jednak przejdziemy dalej, wszystkim pełnoletnim widzom chciałbym przypomnieć o nowej ofercie od BETFAN, gdzie rejestrując się z moim kodem za wpłacone trzy dyszki od razu dostajecie sześćdziesiąt złotych free betu. Tak więc jeśli jeszcze nie macie konta na BETFAN, warto zarejestrować się z moim kodem i korzystać z tych promocji, a jeśli już macie konto, to na pewno znacie wszystkie matchday boosty i naprawdę fajne promocje, które pojawiają się tam co jakiś czas, zatem sprawdzajcie linki w opisie. A ja teraz czekam na całą masę zażaleń, no i rozpoczniemy też kupowanie. Jak mówię, pielgrzymka przyszła pod nasze biuro. Niesamowicie to wygląda, ale przynajmniej z Marquinhosem się przywitam, bo e, miło cię poznać, jestem jedynym z dwóch zawodników, których nie chcę sprzedać. No i oczywistym jest fakt, że nie każdego zawodnika uda nam się od razu sprzedać, niektórych będziemy starali się wymienić. Powrót do Donnarummy za Mike'a Maignan raczej się nie wydarzy, chociaż zobaczymy. osiemdziesiąt parę milionów trzeba byłoby zapłacić za francuskiego golkipera. Jest to kwota całkiem uzasadniona, ale my musimy tutaj walczyć o to, żeby tych gości kupować jak najtaniej. Zatem moja propozycja to sześćdziesiąt milionów za pierwszego piłkarza, po którego idziemy. sto jeden! Gościu! Ja tutaj mam jeszcze naprawdę kilku piłkarzy do kupienia. Najgorsze jest to, że typ naprawdę nie jest skory do rozmowy. W ogóle nie schodzi, w sumie nic dziwnego. Podebraliśmy mu jako P S G jakiś czas temu bramkarza. No to zróbmy to. Niech Donnarumma powróci do Mediolanu. Oni się na to zgadzają.
A my na tym transferze zarabiamy z jednego powodu. Mimo że wartości zawodników oczywiście są mega rozbieżne, to pensja Donnarummy spadnie i to jest znaczący plus. Bo o tym także muszę pamiętać, żeby tych piłkarzy nie podpisywać na paryskie stawki. Oni muszą tutaj przychodzić na zdecydowanie inne pieniądze, po to, żeby na wszystko nam starczyło. Zatem naprawdę fajny kontrakt udaje nam się podpisać z Mike'iem Maignan, sto tysięcy tygodniowo i nic więcej. No i to jest pierwszy piłkarz, którego podpisujemy. Ciekawy jestem, ile z tych klubów, z których kupimy zawodników, przyjdzie do nas po to, żeby kupić kogoś od nas. Na razie jednak odpadamy przy pierwszym podejściu pod Trenta Alexandra-Arnolda. Za to Tchouaméni już jest ok, w sensie klub jest ok z tym transferem. sześćdziesiąt pięć milionów za młodego Francuza. Pytanie tylko, jakie on będzie miał wymagania finansowe. Raczej je spełnimy. Więc Aureliena możemy uznać za podpisanego. Teraz pora na Wissama Ben Yeddera. Trzy dychy na karku, no to jeszcze Ben Yedder będzie nas dręczył spokojnie przez jakieś trzy cztery lata w Ultimate Team. Ale też z racji na wiek jesteśmy w stanie zaproponować im jednego z jakichś naszych tańszych piłkarzy i może Di Maria byłby interesujący. Tak, ale Di Maria plus wartość Ben Yeddera to nie jest dobry transfer. Chociaż oni ogólnie chcą około sześćdziesięciu milionów za trzydziestolatka. No ej, no weźcie, miejcie litość, proszę. Dobra, Diallo jakieś trzydzieści parę milionów, przynajmniej na to się zgodzili. No to co, podpisujemy Ben Yeddera, no i będziemy mieli trzech zawodników. No, no niby już trochę, ale nadal dużo nam zostało i to przede wszystkim już takich naprawdę grubasów niedługo będziemy kupowali i to będzie problem. Ale przynajmniej Ben Yeddera już w klubie mamy. Pozostając zatem we Francji, pójdźmy po Lucasa Paquetę, dwadzieścia trzy lata, środkowy pomocnik ofensywny. Zapłacić trzeba pomiędzy czterdzieści siedem a sześćdziesiąt parę milionów. Chciałem tutaj dać Presnela Kimpembe, bo on mniej więcej wpasuje się w, wpasowywał się w cenę, której powinni chcieć od nas e, włodarze Lyonu, ale e, nie ma zgody na ten transfer, nie ma zgody na tą wymianę. To zaproponujmy może coś w tym stylu, pięćdziesiąt milionów, ale widzę, że tutaj tego nie przepracujemy, tak więc zgadzam się na to. E, no i trzeba jeszcze tylko dogadać się z zawodnikiem, ale to już zlecimy naszemu podwładnemu, myślę, że tutaj bez problemu. No i piłkarz, który kiedyś może trafić do Paris Saint-Germain, czyli Theo Hernandez. On ma tylko dwadzieścia trzy lata, już teraz jest jednym z najlepszych lewych obrońców na świecie, naprawdę. E, pomyślcie sobie, że on spokojnie jeszcze przez dziesięć lat będzie mógł trzymać poziom. To jest naprawdę imponujące. E, tymczasem, o nie, oni nie chcą Messiego i chcą stu milionów. I nie dało im się przemówić do rozsądku, zatem za tyle kupujemy francuskiego lewego obrońcę, ale od teraz muszę już naprawdę ostrzej negocjować, bo nas to zje. Wszyscy piłkarze dostają niemal porówno sto tysięcy na łeb i tyle. Tymczasem teraz poczekamy, żeby parę dni minęło, no bo mamy jednak wystawione setki zawodników na listę transferową, więc po pierwsze to jest wpływ hajsu, a po drugie zaraz możemy dojść do sytuacji, w której ja sobie nakupię tylu piłkarzy, że nie będę mógł sprowadzić innych, bo będziemy mieli zbyt szeroką kadrę. A w międzyczasie jeszcze Paqueta akceptuje kontrakt i będzie naszym chyba najgorzej zarabiającym zawodnikiem, bo wszyscy widzicie równo sto, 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 sto.
A Paqueta sześćdziesiąt dziewięć. Ale ważne jest to, że Brazylijczyka możemy w tym momencie skreślić. No i z Francji polecimy do Manchesteru na naprawdę rozbudowane rozmowy transferowe. Zatem przychodzi z nami porozmawiać sam Pep Guardiola w kwestiach em, transferu Joao Cancelo i myślę, że tu pójdziemy szeroko i zaproponujemy po prostu Neymara. Oni nie chcą Neymara, oni chcą prawie dwieście milionów za lewego obrońcę. sto milionów i Marco Verratti, to jest moja propozycja i na nią przystał em, Hiszpan. To mnie bardzo cieszy i dziwi, e, bo może zanegocjowałem aż za nisko, no ale już tego nie zmienimy. Rozmawiamy z Portugalczykiem i pytanie jest teraz takie, czy będziemy mogli mu zaproponować też sto, em, jak wszystkim, no ale wydaje się, że raczej nie, bo on już teraz zarabia ćwierć miliona euro tygodniowo. Ale gotowy jest dla Paryża zejść z tego wynagrodzenia i półtora miliona w bonusie. E, dobra, możemy się tak umówić. No, już tutaj nic nie wskuramy. E, te negocjacje dotyczące kwo-, e, kwoty wynagrodzenia nie są zbyt proste, więc musimy to po prostu przełknąć, e, i spróbować Pepowi wcisnąć jeszcze tutaj Leo Messiego w pakiecie z gotówą za De Bruyne. Ale liczę, że trzydzieści milionów i Argentyńczyk przekonają Hiszpana. Nie. Oni chcą ponad dwieście milionów za Kevina De Bruyne i co najważniejsze, nie chcą Messiego. Hakimi sto trzydzieści sześć milionów, dobra, jesteśmy coraz bliżej, Hakimi sto dwadzieścia sześć, no i dogadani. Jak za trzydziestoletniego zawodnika, no nie są to małe pieniądze. Szanowny Kevinie De Bruyne, będziesz miał kluczową rolę w tej drużynie, to jest pewne. Nie wiem, trzyletnia umowa cię interesuje? No i super, oni chcą tego wynagrodzenia. Ale udało się ich przekonać, żeby ono stopniało znacząco. Zatem ostatni element naszej e, układanki z niebieskiej części Manchesteru, czyli Ruben Dias. E, mam wrażenie, że nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak młodym piłkarzem jest Ruben Dias i e, no on naprawdę przed sobą ma jeszcze wiele lat gry, a już teraz osiągnął astronomiczny poziom. E, dlatego sto czterdzieści milionów za niego to jest naprawdę kwota zrozumiała, nie powiem, że... No nie, no zrozumiała, no co mam was okłamywać, tak jest i już. E, ja zaproponuję mu sto osiemdziesiąt tysięcy, no i super, bez żadnych bonusów, bez żadnych dodatków. Zatem cały Manchester City kupiony. Ziomo ma trzydzieści sześć lat, a warty jest ponad pięćdziesiąt milionów euro. Próbujmy, czy możemy zrobić taki myk i zaproponować im Leo Messiego. I oni są na tak, ale mamy dopłacić. I dopłacamy zaledwie dwa miliony euro i się wymieniamy. To by chyba nie przeszło w rzeczywistości. dwieście tysięcy? No i nawet zgodził się na obniżkę ceny. Yy, znaczy pensji. Super, mamy Ronaldo. Zarząd zadowolony z naszych ruchów. Ciekawy jestem, e, jakie w ogóle były ich wymagania. Zakończ sezon z zyskiem na poziomie trzystu milionów, to może się nie udać, ale mam nadzieję, że te sportowe cele uda się spełnić i że zarówno Liga, jak i Puchar, jak i przede wszystkim Liga Mistrzów będzie wyda- wygrana. Słuchajcie, Jeżeli Paris Saint-Germain wyda, no myślę, że około miliarda, jak nie więcej niż miliard, i nie wygra Ligi Mistrzów, to będzie absurdalne. Na całym świecie niemal nie będzie gwiazd, bo one wszystkie będą grały u nas. Tymczasem wracamy do Liverpoolu, bo tam mamy niedokończone biznesy. Jurgen ani drgnie, ja mu się nie dziwię. Finalnie udaje nam się zejść za troszkę powyżej stu dwudziestu milionów i Angela Di Marię dorzuconego do tego deala, tak więc kurczę, powoli naprawdę zaczynam się obawiać, że nam może nie starczyć na tych wszystkich piłkarzy, e, bo nawet jak oszczędzamy na kontraktach i innych tego typu rzeczach, to no to są ciężary. Co ciekawe jednak ogólnie, patrząc na całościowe umowy, wszyscy ci zawodnicy gotowi są zejść z pensji, żeby dołączyć do magicznego projektu gwiazd Paris Saint-Germain. Mohamed Salah, sto dwadzieścia dziewięć milionów wartość. I w czasie, w którym Jurgen będzie myślał nad naszą propozycją Salaha, no to my idziemy jeszcze po Van Dijk'a. Go możemy kupić za sto pięćdziesiąt cztery miliony? Nie, oni nad tym też muszą pomyśleć. Kurczę, no czemu nam nie chcesz ich łatwo sprzedać? No co za problem. Ale dobra, zaakceptowali tą naszą propozycję po czasie za Holendra, e, zatem teraz dogadać się tylko z nim, ale widzicie, że te środki, które mamy, e, już naprawdę nie są imponujące. I obawiam się, że jedno okno transferowe nie wystarczy nam na kupienie całej tej drużyny, no bo zobaczcie, jak to wygląda. Już wielu zawodników kupionych, ale jeszcze wielu przed nami i mimo tego, że teraz możemy sobie skreślić Van Dijk'a, no to no są kłopoty. Cjanin nie przejdzie do nas za mniej niż za dwieście milionów, nie da się tego przerobić, tak więc zgodziłem się na to, negocjujemy z nim już kontrakt, ale niestety czuję, że tutaj e, wiele czasu nam zajmie kupienie całej tej drużyny. Myślałem, że uda się to zrobić w jednym oknie, ale, ale absolutnie nie ma mowy. trzysta tysięcy tygodniówki? Okej, no przynajmniej na to się zgadza bez problemu. Zatem kolejna postać skreślona z naszej listy, ale nadal jeszcze wiele zostaje. Ale przeszedłem sobie do ustawiania naszego składu i okazuje się, że w naszym klubie jest jeszcze Neymar, e, co umówmy się, jest całkiem przyzwoitą informacją. E, chociaż już teraz ten skład wygląda naprawdę, no nie najgorzej. No dobrze, ale trzeba udać się wreszcie do klubu, z którym jesteśmy najbardziej zaprzyjaźnieni w Europie, do zespołu, który po prostu z Paris Saint-Germain trzyma sztamę. E, zatem Karim Benzema dodany do listy transferowej, Vinicius Junior dodany do listy transferowej. Ej, by the way, zobaczcie, on ma klauzulę odstępnego. Wyobraźcie, wyobraźcie sobie P S G, które uruchamia jego klauzulę odstępnego. To byłoby coś, chociaż wydaje mi się, że Vinicius nigdzie by się nie wybierał. Na szczęście tutaj jego kręgosłup moralny jest troszkę bardziej gibki, przynajmniej taką mam nadzieję, ale na samym początku czas kupić Lukę Modricza, aby wspierał Kevina De Bruyne w środku pola.
Moja propozycja za niego to trzydzieści milionów, Carlo. Super, akceptuję, nic nie zmieniam, to mi się podoba. Chociaż Idriss Gueye miał pójść do Barcelony, to pójdzie do Realu Madryt, ale mi to naprawdę pasuje. A Luka Modric y, zdecydował się na znaczne obniżenie wynagrodzenia, bo skoczył na sto czterdzieści czy sto trzydzieści tysięcy, a zarabiał sto koła więcej, więc to, to naprawdę bardzo jest przydatna rzecz. Okej, Kimpembe odejdzie za sześćdziesiąt jeden milionów, to jest bardzo dobra informacja, no bo tutaj razem patrzymy na transfer wartości, no albo Benzemy, albo nie wiem, Roberta Lewandowskiego, więc to jest spoko. No i ogólny plan jest taki, żebyśmy tu mieli e, tylko i wyłącznie zawodników T O T S Ultimate na ławce rezerwowych i, i w startowym składzie, a wszyscy, którzy są tu, mają pójść na sprzedaż, więc tu patrzymy jeszcze na naprawdę solidne pieniądze, prawda? No tylko, że ktoś się musi po nich zgłosić. siedemdziesiąt milionów na start za Karima, sto trzydzieści jeden, byku! No nie, no wy, wy jeszcze mi tą brew puszczasz, no nie ma opcji. Tu będzie naprawdę problem z nim. No dobra, tam myślą, to tu skupmy się na transferze Viniciusa. Prosty deal. Brazylijczyk za Brazylijczyka, zero kasy. Jakby ja rozumiem, że daje zawodnika o teoretycznie wyższej wartości, ale problem jest taki, że po Neymara nikt może nam się zaraz nie zgłosić, a to jest naprawdę dobra oferta, patrząc na to, ile warty realnie byłby Vinicius, więc ja się po prostu na to zgadzam. Mamy to zrobione. Brazil za Brazil. Pytanie tylko, ile Vini będzie chciał pieniędzy od nas, ale liczę, że to jest skromny chłopak i że nas tu nie nadwyręży. I zgadza się nawet za drobną dopłatą zejść na wynagrodzenie sto tysięcy tygodniowo, więc tu jesteśmy zadowoleni. Pytanie tylko, jak będzie wyglądała kwestia e, Benzemy, no ale Viniciusa już mamy, a ktoś chce od nas wypożyczyć Thilo Kehrera. Czy ja wyglądam na typa, który chce wypożyczyć Thilo Kehrera? Podpowiem, nie. Tymczasem pierwszy mecz Paris Saint-Germain z Lille. E, skład widzicie, skład znacie i... No, chciałem powiedzieć, że trzeba będzie się zgrać, ale już wygląda to nieźle. trzy do dwóch zwycięstwo nad y, byłym mistrzem Francji. No a my za Karima proponujemy sto dziewiętnaście, które zostaje zaakceptowane przez Carlo Ancelottiego. No co mogę zrobić? Widzieliście, był on twardym negocjatorem, wygrał co jego i tyle. Z Benzemą się więc dogadujemy, zostaje on zaprezentowany kibicom. Ciekawy jestem, jakby, czy za każdym razem był komplet przewidziany na Parc des Princes na tych prezentacjach, bo przecież tam co chwilę, no zobaczcie, tutaj już jest cały nowy skład z wyjątkiem Kyliana i Marquinhosa. Ale to co najważniejsze, najwyższy overall w drużynie T O T S Ultimate skreślony. Ale nadal zostało nam sześć nazwisk do uzupełnienia, a patrząc na głośne transfery, <laughs> to trochę monotonnie tutaj się zrobiło, nie?
Ogólnie ciekawe jest to, jak wielu zawodników od nas próbuje co chwila, w zasadzie nie tyle próbuje, co po prostu e, udaje nam się dogadać. E, A C Milan, to jest bardzo ciekawa sprawa. To są zatem zawodnicy, którzy jeszcze zostali nam do kupienia, abyśmy mogli powiedzieć, że cała drużyna T O T S Ultimate jest w jednej drużynie. No i problem jest taki, że zwyczajnie nie będzie nas na tych piłkarzy stać, ale e, wydaje się, że na pewno bez trudu powinniśmy kupić teraz e, Koulibaly'ego i Bellinghama. Z innymi transferami mogą być duże problemy i tak jak na przykład Lewandowski powinien tracić na wartości, tak Nkunku i Leao raczej będą tylko i wyłącznie drożsi. Tak czy siak. Udajemy się teraz do Neapolu z nadzieją na to, że Kalidou Koulibaly zostanie naszym piłkarzem, tym bardziej, że mamy do wyciągnięcia tutaj kartę o nazwisku Paredes bądź Pereira. Spróbujemy Pereirę i czterdzieści albo trzydzieści milionów, to jest nasza propozycja. sześćdziesiąt dwa miliony, czyli dwa razy więcej i piłkarza nie usunęli. No jednak widać, że rozmawiamy tu z klubem De Laurentiisa. Ale czterdzieści osiem milionów i Portugalczyk ich przekonują, zatem ja się na to zgadzam, e, bo pamiętajmy też o jednej rzeczy. Pereira bardzo możliwe, że zarabiał podobne pieniądze co Koulibaly. Nie jestem tego pewien, ale nie zdziwiłbym się. Kluczowy zawodnik, proszę bardzo, możesz mieć, chociaż konkurencja w defensywie jest niemała. Zatem Koulibaly kupiony, no to teraz druga najtańsza opcja, czyli Jude Bellingham. Zobaczymy, ile nas to będzie kosztowało, ale obawiam się, że tu możemy polec, bo tak, maksymalnie dysponujemy dwudziestoma pięcioma milionami, ale realnie to mamy z dwadzieścia, a nawet no tak, z dwadzieścia. No i tego nieszczęsnego Paredesza, no to to nie ma pra... Boże, już myślałem, że się zgodzili, nie no to... <laughs> O mój Boże! O mój Boże, to takie rzeczy tylko w P S G. Wkraczamy w ostatni dzień okna transferowego, czyli miejsce, w którym mamy także podsumowanie e, wydatków i zarobków. Jak widzicie, wydaliśmy w tym oknie miliard dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Gdybyśmy nawet wydali samo dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, to były to naprawdę duże transfery. No i zobaczcie, no te zarobki dużo gorsze. No i właśnie niestety to widać po naszym budżecie. Tak naprawdę nie wydaje mi się, żeby stać było nas na kogokolwiek, kto został na naszej liście życzeń. No ale dobra, spróbujmy za te pieniądze podpisać jeszcze jednego zawodnika. Mam nadzieję, że uda nam się to z Rafaelem Leao, bo mamy jeszcze jednego jokera w naszej talii, a mianowicie jest to ee, Ramos, o którym zapomniałem w ogóle, że go mam. Zatem Ramos e, i wszystko, co mamy, to jest tyle. No to trochę mniej, spokojnie, spokojnie. E, Ramos i czterdzieści pięć milionów euro, co wy na to? No już myślałem, że z tym Mediolanem to my się lubimy, ale tutaj interesy są jednak na pierwszym miejscu, pięćdziesiąt dziewięć milionów. No, muszą się zastanowić, ale dobrze wiemy, jakie będą tego efekty. Leao też do nas nie przejdzie, zatem no, no szkoda. Udajemy się teraz do stycznia e, i potem będziemy robili kolejne roszady, zatem e, do pierwszego stycznia i tam się widzimy.
Sprawdźmy sobie zatem szybko statystyki, jak to wygląda, jeśli chodzi o występy poszczególnych zawodników. No i jak widzimy, tutaj ta podstawowa jedenastka gra raczej żelaźnie i regularnie. E, no i też sporo ocen pozytywnych, ale taki Ruben Dias raczej średnio się odnajduje w tej drużynie. Niesamowite jest to, że Luka Modric nawet w karierach nie zawodzi, a Cristiano Ronaldo siedemnaście goli. Zaraz to sobie jeszcze podsumujemy. I to, co istotne, możemy też zarobić na przykład na Kalimuendo, ponieważ cofniemy go sobie z wypożyczenia, od razu wystawimy na listę transferową, bo jest duża szansa, że ten zawodnik akurat pójdzie za bardzo przyzwoite pieniądze i zakończymy wypożyczenie Mendesza, bo wtedy nie będzie nam zżerał, e, zżerała budżetu jego tygodniówka, poza tym nie będzie on grał, bo grał, jak widzieliście, i tak naprawdę najmniej e, rozgrywającym spotkania zawodnikiem z tych, których kupiliśmy, no to jest tutaj, yy, nie no, wszy-, wszyscy zagrali przynajmniej raz z tego co widzę, no to taki plus. <laughs> Paredes się nie załapał, jakoś mnie to nie boli i też nie dziwi. Tym najlepszym asystentem Luka Modric, potem Trent i Kevin De Bruyne, a najlepszym strzelcem drużyny jak na razie Cristiano Ronaldo. E, no fajnie. E, pytanie tylko, kogo chcemy sprzedać, no i wydaje mi się, że w takim razie na wymianę pójdzie na pewno Wissam Ben Yedder, Lucas Paqueta, Tchouaméni. Wydaje mi się, że tych zawodników się pozbędziemy i to powinno nam pomóc w realizacji tamtych celów transferowych. A co ciekawe i niesamowite, Kylian Mbappé prosi o transfer. Ym, wydaje mi się, że chodzi tu o kontrakt po prostu. No i już nie prosi, już jest git. Dostajemy z Liverpoolu propozycję transferu Marquinhosa. Słuchajcie, e, zgodzę się na nią. Zgodzę się na nią, bo e, mamy potrzeby finansowe, a tak jak powiedziałem, no nie jest możliwe, żebyśmy zgromadzili te wszystkie karty w jednym momencie. Zatem e, jesteśmy gotowi z Liverpoolem porozmawiać, ale tu muszą być naprawdę e, duże pieniądze w grze, takie jakich oni by zażądali. I oni się zgadzają, sto sześćdziesiąt dziewięć milionów, to bardzo mi pasuje, słuchajcie, no bo po tym transferze będziemy mogli dokoptować naprawdę sporą część tych zawodników, którzy, no, którzy są nam potrzebni. Real Madryt chce kupić Kyliana Mbappé. No, no, no przykro mi, ale nie, bo Kylian akurat wydaje mi się, że tu powinien zostać jako jedna z najlepszych i najbardziej pożądanych kart T O T S. Zatem po transferze Marquinhosa możemy dokonać paru wzmocnień. E, spróbujmy najpierw Lewandowskiego i po prostu będziemy schodzili niżej. E, więc tak, lewy musi być połączony z transferem Ben Yeddera. To sześćdziesiąt dwa i jesteśmy dogadani, co? Super. Tu jest dobrze. Lewy zatem kupiony, dwieście trzydzieści tysięcy tygodniówki. No to co, jak już jesteśmy w Monachium, to porozmawiajmy na temat Kimmicha. E, no i wydaje mi się, że transfer Josuy połączymy z transferem Tchouaméniego. Nie, spróbujemy go kupić po prostu za hajs. sto tysięcy? E, przepraszam, sto milionów. E, w ten sposób i powinni być zadowoleni.
Spoko. To mi się podoba. Zatem dwa nazwiska z Bayernu Monachium skreślamy z naszej listy. Chociaż nie chcę jeszcze zapeszać, że jest szansa, że naprawdę, no, no może jeden piłkarz nam zostanie niekupiony po tym oknie transferowym, to jest do zrobienia. osiemdziesiąt trzy i Ramos mnie satysfakcjonuje, zatem tutaj się zgadzamy. No bo ważne dla mnie też jest to, żeby odeszli wszyscy, którzy nie są totsami Ultimate, no bo Ramos zagrał tych parę spotkań, których nie chciałem, żeby zagrał. Sporadyczny, nie ma problemu. E, zaproponujmy mu dwukrotność dotychczasowej pensji, co i tak dla nas jest żałosną kwotą, dla nich e, jest super. E, no i dwóch zawodników zostało, ale pieniędzy już naprawdę mało w kieszeni. Zatem słuchajcie, nie ma opcji, żebym był w stanie tych zawodników podpisać, tak więc sprawa jest prosta. W pierwszym sezonie zabraknie nam dwóch zawodników do pełnej drużyny, dokupimy ich w kolejnym sezonie e, i, i w ten sposób zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało. Musimy zrobić po prostu tak, żeby drużyna sezonu wypełniała nam podstawową jedenastkę i ławkę rezerwowych, a żeby ci piłkarze potem nie byli na rezerwie. Zatem mamy koniec maja. Odpadliśmy w półfinale Ligi Mistrzów z Barceloną. Ej, więc jest to dosyć zabawne. Na koniec ligi Paris Saint-Germain wygrywa. E, no ale to jest <laughs> kolejny sezon, kiedy Paris Saint-Germain nie zdobywa Ligi Mistrzów, mając w swoim składzie największe z największych gwiazd e, światowej piłki. Patrząc na rozegrane spotkania, Mike Maignan absolutnym liderem. E, przejdźmy sobie przez to dosyć szybko, widząc chociażby niesamowitą formę Lukę, Luki Modricza, Cristiano Ronaldo dwadzieścia osiem goli w sezonie. Zobaczmy, czy Lewy się na coś załapał. No, na niewiele, tak samo Karim Benzema, Jude Bellingham, e, no on wyglądał tutaj najsłabiej pod względem tych toców, jeśli chodzi o bramki. Mbappé dwa dziewięć, Ronaldo dwa osiem, Salah dwadzieścia cztery. Zatem pierwszy sezon całej drużyny T O T S e, Ultimate, średnio udany. No nic, paryskim sposobem trzeba kogoś dokupić. Budżet transferowy dwieście osiemdziesiąt jeden milionów, na płacę także powinno wystarczyć, tak więc E, zaproponujmy kupno Nkunku, zaplo-, zaproponujmy Nkun-, e, kupno Leao e, i miejmy tych panów z głowy. Zatem Nkunku akceptuje kontrakt, więc skreślamy go z naszej listy, czekamy tylko na Leao, który także zgadza się na warunki, akceptujemy to. No i w tym momencie kupiliśmy całą drużynę T O T S Ultimate. Wszystko zatem ułożymy sobie jeszcze tylko w podstawowym składzie, jak i na ławce rezerwowych. Ciekawy jestem i to bardzo, e, jak zmiana Lewandowskiego w podstawie zmieni jego wyniki w porównaniu na przykład do Ronaldo. Czy rzeczywiście Polak zagra w większej liczbie spotkań, czy też nie. E, brakuje nam z tych takich najlepszych kart, no tak naprawdę e, Marquinhosa, którego się pozbyłem, no ale jego mieliśmy większość zeszłego sezonu, więc uważam, że naprawdę i tak fajnie to wyszło. Jak najbardziej zoptymalizowałem tutaj to, żeby, żeby ta jedenastka i, i ławka miały sens, przynajmniej tak jest moje zdanie. No i już teraz nic, tylko czekać na to, jak cała drużyna Ultimate Team T O T S e, poradzi sobie w karierze, nie? To, Absurdalna jest ta drużyna, no. Jakby pomyśleć o tym, to naprzeciw nas nie staną żadne gwiazdy, bo wszyscy wielcy piłkarze są w tym paryskim zespole. Zatem mamy koniec sezonu i jak widzicie, ocena menadżera Janusza Jagiełły nie wzrosła jakoś znacząco, a to wszystko dlatego, że Paris Saint-Germain w półfinale po raz kolejny przegrywa i tym razem z Atalantą Bergamo. No, jeśli to nie jest zwycięstwo futbolu, to nie wiem, co jest zwycięstwem w futbolu. Ja osobiście się cieszę, że, że Atalanta Bergamo pokonała klub, który w ciągu dwóch lat wydał półtora miliarda na transfery. Zobaczymy jeszcze Puchar Kraju, jak on będzie się prezentował. Zobaczymy, czy ten się uda wznieść. Tak też się dzieje, zatem potrójna korona dla Paris Saint-Germain, ależ to brzmi dumnie. <laughs> Ale to co najlepsze, nieważne ile hajsów ten klub się włoży, i tak ta Liga Mistrzów nie chce wpaść. Wyobraźcie sobie, że jest skrypt, który nie pozwala P S G zdobyć Ligi Mistrzów. To, no, to byłoby ciekawe. Tak czy siak, zobaczmy statystyki zawodników. Mike Maignan rozwinął się e, i zagrał pięćdziesiąt sześć spotkań, zachowując jedynie osiem czystych kont. Dramatyczna statystyka. Virgil van Dijk, e, Ruben Dias raczej byli sprawcami tego, dla, dlaczego Francuz no, daleki był do swojego rekordu e, z Lille. Kylian Mbappé zaliczył sezon, w którym zdobył trzydzieści dziewięć goli i dwadzieścia asyst. Kalidou Koulibaly słabo. E, Momo Salah bardzo, bardzo dobry sezon. Cancelo nie najlepiej. Kevin De Bruyne no nie najlepiej w porównaniu do tego, jak było w poprzednim sezonie, wydaje mi się. Kimmich średni... Nie, no znaczy, no okej, no. E, tak samo Trent. Vinicius Junior zagrał naprawdę udaną kampanię, aczkolwiek doznał kontuzji. Nkunku raczej traktowany może być jako niewypał transferowy. Rafael Leao zdecydowanie inaczej, ale Robert Lewandowski jak zwykle po prostu druzgocąco słabo w tych symulacjach. osiemnaście spotkań, pięć goli. Ale i tak więcej niż Ronaldo, który na boisku pojawił się zaledwie trzy razy, a Luka Modric, który w zeszłym sezonie był królem asyst, zagrał tylko dwa mecze. No ale i tak lepiej chłopaki wypadli niż Karim Benzema, który nie dostał ani jednej szansy. Zatem kupiłem całą drużynę Ultimate T O T S w Fifie. A mimo wszystko Paris Saint-Germain nie wygrało Ligi Mistrzów. Niesamowite, no naprawdę, niesamowite. Ale mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić i wielkie dzięki za uwagę. Ja bawiłem się świetnie, bo takie eksperymenty w karierze to jest no coś, co, co zawsze nie wiemy jak wyjdzie i to był doskonały przykład.